Jak uczyć się na tym kursie? Zazwyczaj na moich kursach zachęcam do przechodzenia lekcja po lekcji, od początku do końca, ale ten kurs jest inny. Ten kurs nie jest pełnym wykładem o Excelu, jest zbiorem pomysłów, co można robić łatwiej, szybciej, sprytniej, bezpieczniej i dlatego proponuję trochę inne podejście. Jeśli jest jakiś szczególny temat, który Cię specjalnie interesuje, to po prostu przeskocz do wybranej sekcji. Proponuję, żeby w ramach tej sekcji przerabiać lekcje po kolei. Pamiętaj, że po każdej lekcji masz naprawdę niewielkie zadanie praktyczne z dołączonymi plikami ćwiczeniowymi. Pobierz pliki i spróbuj wykonać zadanie. Na pewno dzięki temu lepiej zapamiętasz, co przed chwilą tylko zobaczyłeś w filmie. Kurs składa się z kilku sekcji. Do wyboru masz triki związane z codzienną pracą, gdzie znajdziesz kilka sprytnych skrótów klawiaturowych, wbudowanych mechanizmów kopiowania danych, nawigacji po arkuszach i temu podobne. Triki dotyczące bezpieczeństwa i ochrony danych. Rozdział mówiący o szyfrowaniu, blokowaniu arkusza, usuwaniu danych personalnych z arkusza, ale też o odzyskiwaniu niezapisanych danych oraz, co chyba najtrudniejsze i naprawdę unikalne w tym kursie, łamaniu haseł. Nawet jeżeli samo hakowanie hasła miałoby się okazać zbyt trudnym zadaniem, bo trzeba będzie uruchamiać specjalny skrypt, to sama lekcja wytłumaczy, co i dlaczego jest istotne podczas wybierania metody ochrony danych i samego hasła. Triki z formatowaniem i kłopotliwymi typami danych. Sekcja, gdzie przyjrzymy się, jak dane wprowadzać, formatować, jak radzić sobie z datą i czasem i dużymi liczbami. Triki w drukowaniu arkuszy. Właściwie to pełny wykład o drukowaniu od A do Z. Przyda się, jeżeli walczysz na froncie dużych arkuszy. Triki przydatne, gdy trzeba porównywać ze sobą kilka arkuszy. Rozdział, który pokazuje, jak radzić sobie z wieloma arkuszami, które trzeba ze sobą porównywać. Będzie o widokach, blokowaniu okienek oraz o dodatku Inquire. Zrób cuda z dodatkami do Excela. Ta sekcja przedstawia dodatki, które można doinstalowywać do Excela i sprawiać, że arkusze zupełnie zmieniają swój wygląd. Będzie na przykład o mapach i o sklepie Microsoft. Triki z wykresami oraz najnowsze typy wykresów. Sekcja przedstawia kilka przykładów nietypowych wykresów oraz najnowsze nowinki w tym zakresie. O podstawowych wykresach tutaj nie mówimy, ale podczas budowania tych nietypowych wykresów zobaczysz, jak korzystać z licznych opcji formatowania wykresów i uzyskiwać naprawdę dobre efekty. Makra, czyli trik sam w sobie. To moduł, który skupia się na praktycznym wykorzystaniu makr. Bo temat ten jest tak głęboki, że nadaje się na spory osobny kurs. Tu dowiesz się, Co to jest makro, jak je nagrać, jak naprawić, jeżeli coś poszło nie tak i wreszcie dostaniesz do rąk własnych gotowe makra budujące spis treści, sortujące arkusze i zamieniające liczby na kwotę słownie. Teraz znasz już zawartość kursu i możesz zdecydować, od czego zacząć. Jeżeli nie masz specyficznych problemów i po prostu chcesz lepiej opanować Excela, to oczywiście dobrym pomysłem będzie przerabianie lekcji jedna po drugiej. Na pewno napotkasz tematy, które skądś już znasz, ale będą też inne, nowe dla ciebie. Te znane możesz przeskoczyć albo obejrzeć w przyspieszeniu, a te trudniejsze są do twojej dyspozycji na ile chcesz. Oglądaj, ćwicz, stosuj i ciesz się z każdego niewielkiego ulepszenia w pracy z pakietem Office. Trzymam kciuki za twój sukces i życzę powodzenia.